Karne, Ninkowicz, Ninkowicz, no, sam nie wiedział, co ma zrobić, teraz musi szybko wracać. Asekuruje go Jarczyk. Brożek, Brożek, świetne zagranie, no i to musi być bramka Garguła, Garguła i dwa do zera dla Wisły.
Pięknie. Przepiękna akcja Brożka i Garguły, ale druga asysta, a więc nieraz nie trzeba strzelać mnóstwo bramek, wystarczy, że skupi się uwagę na sobie, no i asystuje. No, to, co zrobił Brożek, to było po prostu cudowne, a więc na początku rywalizacja szybkościowa wygrana i wreszcie Garguła wszedł w tą linię, a więc Brożka nie ma tam, musi być jeden z ofensywnych pomocników i dwóch ofensywnych strzeliło, i Chrapek, i Garguła.
O tak, trzecia z rzędu, można powiedzieć, w zespole Wisły asysta Pawła Brożka. Asystował przy golu Małeckiego w meczu Ekstraklasy z Jagiellonią. Tam bardzo ładnie zgrywał piłkę głową, teraz rzucił kapitalną piłkę na środek pola Łukaszowi Gargula. Ten z zimną krwią tę sytuację wykorzystał i Zagłębie już jest.